Daj coś zrobić.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV.
Cześć.
Wypuść ich, wypuść ich normalnie z piwnicy.
Stereo.
Dzisiaj ostatnia dziesiątka.
Nareszcie! Nareszcie do domu!
Słońce.
Nareszcie rodzina!
Dzisiaj ostatnia, ostatnia dziesiątka mojej listy top pięćdziesiąt, czyli miejsce od dziesięć do jeden. A niestety jestem znowu w towarzystwie mojej loży szyderców.
Sie.
Radek, Michał, Mateusz.
Milcz.
E, I co? Dzisiaj, tak jak mówię, ostatnia dyszka i przekonacie się, kto trafił e, top trzy. E, czy, czy byliście, czy, byli, czy będziecie blisko?
Rozwiązanie konkursu powinno być.
Rozwiązanie będzie w osobnym filmiku, nie martw. Nie będę tutaj dawał.
I nie przypominamy o konkursie, nie przypominamy o nim.
Już nie przypominam.
Nie.
No to co?
Ale wygrał.
Zaczynamy. <laughs> Zaczynamy. Pozycja dziesiąta to duża, duża kosmiczna strategia, która potrafi trwać nawet pięćset godzin.
A to chyba wiem.
To jest Twilight Imperium Third Edition.
Ta, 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 ta.
A ja myślałem, że Race for Galaxy.
Ja, ja, ja. <laughs> Hej, for tak.
Do Race for Galaxy jeszcze wrócimy.
Uuuu.
<clears throat> A także...
Moja kolej! Twilight Imperium. Fajna gra, ogromna. Czemu jej nie lubię? Bo...
Od razu.
<laughs> bo, to, bo to, co robisz w ciągu całej gry, nijak się ma do punktacji końcowej.
Bo mogę.
Robisz flotę, nieważne. Robisz coś, nieważne. Boż tam wychodzi karta, yy, zniszcz Paydoka. Okej, fajnie, już to zrobiłem cztery tury temu, zanim ta karta była. Strasznie mi się nie podoba, że jest oderwanie punktacji od tego, co się dzieje.
Nie, nie.
To jest największa wada tej gry.
To, to rozumiemy. Po prostu Michał jest słaby, ale wracając do gry, jest bardzo fajna, daje ogromne możliwości, każda gra jest inna.
Znaczy,
Plansza się zawsze układa inną, co?
mega epickie starcie na, w kosmosie.
Tak. Na, tak.
No.
To tak, to jest fajne.
Epickie starcia, a nawet jeżeli się nie skupiasz na bitwach, bo też tak jest, to masz i tak pole manewru, bo
A,
I tak przegrywasz, bo nie masz punktów, nie robisz.
możesz...
Gry się kończą po czterech godzinach, jeden gracz ma z pięć punktów, reszta ma jeden dwa przez całą grę.
ale to te szybkie gry są, tak?
To są te szybkie gry.
To są te szybkie gry, bo wygraliśmy raz osiem albo dziewięć godzin.
Po czterech godzinach.
Właśnie o to chodzi. Nic nie... <laughs> Dobra, nieważne.
To trzeba, no to jest weekend killer, no.
To trzeba, to trzeba usiąść zagrać, taka jest prawda.
Tak.
I gra się kończy i nie boi, jeden gracz wygrywa, bo ma raptem pięć punktów, a reszta po dwa.
Eee, i, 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 i nie można, i nie można się bać, i nie można się bać długich gier, bo inaczej.
Bo ta gra, jak najgorzej, jak siadasz,
I masz na ostatnią bitwę, bierzesz kostki, udało się, albo nie udało się.
Także dziesiątka.
Trafiam trzy plus, nie? Rzucam jeden. To trafiam dziewięć dziesięć. pięć hitów.
tak miałem ostatnim razem, <laughs> myśli w całej trafiłem.
To jest mój zarzut tej gry. Losowość przy walkach do opanowania, ale i mimo wszystko obecna. I Punktacja, która w ogóle, na przykład w Eclipsie, cokolwiek robisz, produkuje punkty.
O Jezu, nie, nie Eclipse, błagam.
Na przykład. Ja tylko chcę porównywać do podobnego.
Bo, a.
Nie porównuj Eclipse'a do tego, bo to jest dwie różne gry.
Ale tutaj coś robisz, dostajesz punkty.
No tak jak... To jest tak, to, wiesz co,
Tam robisz coś, nie dostajesz punktów.
Wiesz co, co byś nie robił, tak przegrasz, dziękuję.
to jest tak jak, to jest tak jakbym porównał, co ja wtedy porównałem do e, Race for Galaxy. Co to było? Dobra, nieważne.
To było cztery tygodnie temu, myślisz, że będę pamiętał?
Seasons. <laughs> E, także dziesiątka Twilight Imperium. Pozycja numer dziewięć to jest kwintesencja losowości. Bardziej losowej gry chyba nie ma.
Warrior.
Warriors.
Warriors.
Z dodatkami oczywiście.
Mm. Tak, tak.
Czyli losujemy, dociągamy kosteczki do worka, z worka wyciągamy kosteczki, rzucamy tymi kosteczkami, e, kupujemy nowe kosteczki, może
Kupujemy nowe kosteczki i dorzucamy je do woreczka.
Gra z podwójną losowością.
wystawiamy jakieś potworki. Mamy losowość, losowość, losowością pogania. Piękne kości, to, to jest...
Piękne, to jest.
Ach.
Chociaż niektóre są słabiej wykonane, trzeba zauważyć.
Znaczy tak, no ale to, to,
To kwestia tej produkcji.
To, to tandeta po prostu tania, ale
to, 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 to nie, to mówili nawet, że przy tak masowej produkcji e, customowych kości, no tam muszą się zdarzyć jakieś wtopy i producent chyba, wydawca nawet nie uznawał reklamacji przez jakiś czas, nie wiem jak teraz, ale generalnie było tak, masz trafioną kostkę, no sorry, no zdarzyła się, tak, jedna na tonę, którą wyprodukowaliśmy.
jedna na dziesięć.
<laughs>
Bardziej jedna na dziesięć, więc
Także,
jakaś rozlana farba, odpryśnięty krzywo, ale,
ale, ale jak na to
Ale, ale, było, ale
ale ogólnie jest dobrze.
przyśniesz oko,
wiadomo było, o co chodzi, więc nie było aż takiego
Tak, tak, tak. Nie
Nie
problemu.
przeszkadzało to.
przeszkadzało w grze.
szybka gra, masa kostek, masa losowości.
I masa zabawy w rzucaniu miliardem kostek.
Tak.
Chociaż przy niektórych kombinacjach potworów gra potrafi się dłużyć, bo mają takie skille, które nie pozwalają punktować innym graczom, a samemu się też nie, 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 da rady, nie da rady wygrać, więc
Tak. <clears throat> No,
Ale fajne.
przy niektórych, przy niektórych losowych kombinacjach po prostu tworzy się taki kombos nie do przejścia i się potrafi, można nawet grać trzy godziny.
losowość.
Bez efektu.
Nigdy nie gram trzy godzin, maksymalnie półtorej.
Słabi gracze może grają dłużej niż te dwie godziny.
Czyli Michał.
Nie zasugerowałem tego.
Także pozycja dziewiąta, Quarriors, oczywiście z dodatkami, bez Light versus Dark.
Dalej lepsze od Gotham.
Pozycja ósma. Gra, która mi się strasznie podoba, aczkolwiek nie jestem w stanie grać nią tyle, ile czasem bym chciał. Chociaż czasami ją faktycznie mówię, że dzisiaj mi się nie chce, bo nie, nie Mage Wars.
Wreszcie? Wreszcie ten moment nastał, na który czekamy?
Star Trek Fleet Captains.
Nie, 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 to nie ta gra, na którą czekamy.
Nie wiem jaką.
Tak, to jest...
Jak nie będzie na liście tej gry, no to kurde, ja wychodzę. Ja idę do domu wtedy. Po prostu idę do domu.
Ja nie wiem, o jaką grę ci chodzi.
Już nie będzie to potrzebne.
No.
Star Trek Fleet Captains, gra przygodowa, w której czujemy się jak w odcinku Star Treka. No,
Star Trek się.
Możesz wyjść?
Według mnie, według mnie po prostu rewelacja.
Tam są drzwi.
Każdy gracz kontroluje, gracz kontroluje jeden e, federację, inny Klingonów. E, jeżeli mamy dodatek, to są Romulanie, jeżeli mamy jeszcze jeden dodatek, to jest Dominium. E, są state-,
O nie, nasze silny! O Jezu, giniemy! O, torpeda fotonowa! O Jezu!
Weź te poduszki tam.
są, są świetne stateczki z...
Tak.
Śliczne są, tak.
Ładnie jest wykonana gra, to jest fakt.
Nawet niepomalowane są
To prawda.
Tak.
e, e, ekstra.
I, i to muszę przyznać, że czuć klimat Star Wars. E, tych.
<laughs> Tak właśnie, tak właśnie, Stefan.
Tak.
Star Warsów, proszę.
To waliłem równo.
Czuć klimat, tak jak mówię, każda gra to co tura jak inny odcinek Star Treka.
Zgadza się. Warto zagrać. Droga, ciężko chyba być dostępna w tym momencie. Chyba.
Trochę się dłuży, ale
Ale warto.
To zależy jaki wariant, ale kwestia...
Ale warto zagrać.
tak.
No wada jest taka, że się gra chyba tylko na dwie albo na trzy. Większą ilość tak
Chyba że jesteś takim...
<clears throat> Tak, to jest, to jest słabe.
zwane tag teamy nie działają. Nie warto w to się pchać w ogóle.
Chyba że, chyba, że się gra, jest się doskonałym pilotem, jak to jedna z postaci, postaci obecnych, że w każdej grze, gdzie się po prostu steruje się do niczego.
<laughs> Także pozycja ósma, Star Trek Fleet Captains. E, przynajmniej z Romulanami. Nie grałem jeszcze w Dominiona, bo Dominium, do, Dominion nie kupiłem jeszcze.
To minion.
Ale mam nadzieję, że to nadrobię. Siódemka. E, siódemka.
Number seven.
Number seven, The Large. Nie, no, był number three, The Large. Nieważne. Siódemka to jedna z tych dziwniejszych gier na mojej, e, na mojej liście.
No, czekamy. Czekamy cały czas.
Ale na co ty czekasz?
Gra na P.
No, na pewną grę, o której, nie, o której nie, cały czas
Jeszcze nie powiedziałeś.
Aha.
rozmawiamy i czekamy, aż się pojawi.
Aha. E, czyli A Study in Emerald.
Mm.
Mm.
No to jest ta z... E,
To małe?
Jakie małe.
jakie małe?
Małe.
To jest to z Cthulhu.
A to!
mister Wonder.
Naprawdę?
Naprawdę.
Naprawdę? Jezu!
Czy może jest, za, może jest trochę za wysoko?
Proszę cię! Jest bardzo za wysoko.
Znaczy w porównaniu, w porównaniu do czterdziestki, no to...
Ja bym to wrzucił gdzieś na trzydziestkę, okej.
No to dobrze, ale mi się strasznie podoba.
A czy gra jest bardzo fajna? Znaczy, może klimatycznie, klimatycznie
Klimatyczna.
Ale proszę cię.
jest naprawdę super zrobiona.
Mechanicznie jest fajnie zrobiona.
Nie.
Kolejny
Mechanicznie
Punktowa.
deckbuilder.
się.
Znaczy, nie zgodzę się...
Ale nie jest taki deck builder jak inne
Nie,
Nie, nie zgodzę...
deck buildery.
nie, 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 za wysoko.
Znaczy, nie, znaczy, nie zgodzę się, według mnie jest też za wysoko, ale gra byłaby w pierwszej dwudziestce według mnie spokojnie.
Aśka, potocznie zwana, jest fajną grą.
Mogłaby być, mogłaby być w pierwszej dwudziestce.
No to jest w pierwszej dwudziestce.
Ale...
<laughs> Ale nie w pierwszej dyszce.
E, A Study in Emerald, Territory Control, Deck Building, e, ukryte tożsamości, Cthulhu, wampiry, zombie i Sherlock Holmes.
Jest to gra, jest to gra, w którą się gra, kiedy się przegra Eldricha.
I Neil Gaiman. Tak, tak.
Tak.
To jest, to jest następstwo Eldritch Horror. <laughs> Także pozycja numer siedem, A Study, A Study in Emerald.
Chyba że grałeś przeciwko Amstratowi, tak?
To jest chyba niedostępna gra generalnie, ale z tego co wiem będzie wydawana druga edycja, taka version dwa. Troszeczkę u, zmienione zasady, troszeczkę wykastrowana. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Żetony są nieczytelne trochę, zwłaszcza tych agentów, trzeba gdzieś daleko patrzeć.
Tak, tak, to, no dobra.
Można, można było to zrobić trochę lepiej.
Ale gra daje dużo możliwości.
Ja wiem.
Radzenia ludzi.
Tak.
Ja wiem. Tak jest.
Pozycja numer sześć.
Szału nie ma.
Pozycja numer sześć to jest jedyna gra chyba, którą mogę przegrywać i nadal się będę dobrze bawił.
Spartacus.
Tak. Spartacus, Game of Blood and Treachery, mm, czyli Gale Force nine, na podstawie...
Spartak.
Se- tak. Ma, tak.
I o to chodzi w tej grze.
I o to chodzi w tej grze. E, gracze są właścicielami szkół gladiatorów, e, knują
Główny klub.
Wiecie, jak gramy z Michałem, to zawsze tak jest, nie?
przeciwko, knują przeciwko sobie intrygi, kupują niewolników i ta walka niewolników, no, gladiatorów, co ja mówię niewolników, gladiatorów na arenie, tona kostek, tona
Też mogą być.
Jedna rzecz, która jest fajna naprawdę w tej grze, bo cała ta otoczka walki jest w porządku.
sprzętu.
Nie, nie powiem złego nic. Chodzi mi tylko o to, <laughs> chodzi mi tylko o to, że jest świetny mechanizm, że jest walka.
Przecież nigdy nic nie powiedziałeś złego żadnej gry.
Zwykle w takich grach, bo jest tak, że jeden gracz walczy jednym ziomem, drugi walczy drugim ziomem, tak? A reszta wtedy, dobra, idę po herbatę, cokolwiek, tak, nie wiem, no szukam zajęcia, bo nudy. Tutaj nie, bo tutaj się obstawiasz pieniądze, czy wygra zawodnik A, zawodnik B i czekasz, no i obserwujesz zapałem, bo to są twoje pieniądze, one są ważne i jest ich zawsze za mało.
Znaczy tutaj w trakcie walki są takie emocje, że potrafili ludzie z innego pokoju do nas przychodzić i się pytać, co się dzieje, bo...
To jest to obstawianie wyników. Tak. Bo, to, bo jakieś niebotyczne pieniądze są postawione na przykład.
A że nawet nie o to pieniądze, ale czasami te rzuty no, są losowe, ale to też tak jest fajne, bo tak pokazuje tą bitwę, jak mogło to się zmienić, nie? Że nawet słaby wojownik przy szczęściu mógł a, pokonać tego silnego, nie?
Tak.
Tak.
Fajna gra.
Znaczy, oczywiście Spartakus zawsze wygrywał, ale...
No, nie, nie zawsze. Ja, ja miałem pecha zwykle, jak trafiłem, mój Spartakus wychodził na przykład na Mirkowego, e, nie Ganikusa, Cień, Cień Śmierci, jak on miał na imię, e, Teoklesa, no to
Nie wiem. Ganikusa?
A.
dostawałem szybkie bęcki. I nawet mi moje duplety nie...
Raz cię ciachnął i już bez nogi już nie powalczysz.
Tak, i po prostu nie było co, tak, <laughs> nie było co zbierać.
<laughs> Bez nogi nie powalczysz.
Także pozycja numer sześć, Spartacus, A Game of Blood and Treachery.
No jest to. Ale tyle hejtu, ile w tej grze jest,
Ech,
Tak,
to jest...
to jest, to jest, jeżeli nie lubicie się, no,
tam jest hejt na maksa. Jeżeli gracie, jeżeli gracie na punkty,
Inaczej, jeśli jesteście wrażliwi, nie grajcie.
tak, mnóstwo,
tak. Najlepiej jest grać od jednego punktu, bo wtedy gra toczy się tylko dziewięć godzin.
mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo krwi, mnóstwo rzeczy osiemnaście plus, my cock rages on i tak dalej, Jupiter's cock, takie rzeczy tylko w Spartakusie.
Tak. Jupiter.
Pozycja numer pięć. Zostajemy w klimacie troszeczkę. A, tak jest, Firefly the Game, czyli kolejna produkcja e, Gale Force nine.
Firefly.
Mm, tym razem nie rozumiem, dlaczego ten serial skasowano.
Ja też nie.
E, tak,
Fox.
Fox to już powiem.
because, because reasons. E, I gra, gra oparta na serialu Firefly. Nie wcielamy się co prawda dokładnie w załogę Firefly'a i nie przeżywamy ich przygód. E, tutaj wcielamy się w kapitanów statków klasy Firefly z dodatkami innych klas również. No i latamy po wszechświecie, wykonujemy misje dla znanych z serialu kolesi. Zbieramy kasę i wykonujemy jakiś scenariusz. Podstawka była nudnawa, ponieważ interakcja między graczami była w zasadzie zerowa, oprócz yy,
Reapera to się przestawiało komuś pod nos.
No i mogę ewentualnie zabrać komuś członka załogi, ale nie opła-, bądźmy szczerzy, to się nie opłacało, bo musiałeś biegać specjalnie za drugim graczem i mieć...
Reapera, albo mo- który był niezadowolony. No chyba, że, chyba, że miał ktoś niezadowolonego Simona i River.
E, to tak, ale
To, to leciało się na drugi koniec kosmosu. Ale <laughs> potem doszedł dodatek Piraci i Bounty Hunterzy. No i zaczęła się zabawa w najeżdżanie innych graczy i <clears throat> zrobiło się dużo bardziej sympatycznie. Także Firefly, jeżeli...
nie żebyśmy promowali negatywną interakcję.
Nie. W ogóle.
Nie, nie, oczywiście nie, ale w życiu.
Nie, my nie promujemy.
Nie.
Nie.
Jeżeli lubicie, jeżeli lubicie serial, jeżeli lubicie gry typu pick
Nawet brutalność.
To jest bardzo klimatyczny i
up, pick up and deliver, bo to jest pick up and deliver, to
No i przede wszystkim, co tam jest najlepszy element tej gry?
No, znacznik pierwszego gracza.
Pieniądze.
ach, pieniądze, najlepsze.
A pieniądze są dobre. A znacznik pierwszy...
Najlepsze pieniądze, jakiekolwiek widziałem we wszystkich grach. Nie ma lepszych.
Próbował nimi płacić w Biedronce.
No niestety, panie nie, nie przeszły.
<laughs> A znacznik pierwszego gracza?
Dinosaur.
Naprawdę?
Co naprawdę? Pochrzaniłeś się i
Pozycja czwarta. Nie, myślałem, że trochę wyżej zostawiłem. Pozycja numer cztery to kolejna gra, w którą gram za rzadziej.
My dalej czekamy.
Za rzadko, ale uwielbiam ją.
to chyba już nie ta gra.
Uwielbiam ją i
Ona to wie.
Ona to wie i tańczy dla mnie.
dla mnie Mage Wars.
A
Mistrzostwo.
Eh.
Mage Wars. E, nie, fajna mechanika.
Fajna mechanika jest.
Nie zagrałem w ten tryb, jak graliście w cztery osoby.
i nie graj.
Daję radę. Ja wiem. A to mnie denerwują kości.
I nie graj. I nie graj.
A, Mage Wars.
<laughs> No bo są kości, no, ale graficznie, mechanicznie. Fakt, że,
Pomysł jest bardzo fajny, ale na czterech nie polecam
Świetny.
Tak.
w ogóle.
fakt, że budujesz talię i potem nie losujesz jak idiota,
Nie, to jest, mechanizm jest bardzo
To jest.
tylko
fajny.
A czy po,
wybierasz z księgi.
Księgi.
powiedzmy, czym jest Mage Wars? Mage Wars to jest karciany witernia.
Pojedynek magów.
Pojedynek magów.
Nie,
Tak, karciany,
To jest
bitewniak, który grasz kartami.
dobrze, no.
Do tego masz...
Karciany bitewniak.
Yy, nie ma tu losowości, jakiej jest w karciankach, czyli nie ciągniesz karty, bo wszystkie karty masz w swoim glejcie, wszystko wiesz, co masz.
Na taktycznej mapie.
Muszą być te kości. Kości faktycznie
Ale właśnie to jest fajne, że ty planujesz od początku do końca grę. Nie ma losowość tutaj,
tak. Yy, znaczy losowość
Znaczy,
Jest to.
nie, okej, jest akceptowalna.
losowe, no są kości.
ale, ale to nie jest aż tak drastyczna losowość, żeby wszystko ci zniszczyło.
Wiesz, no, możesz rzucać dziesięcioma kościami, bić dwa hity i rzucać trzema i wbić
Tak, ale kwestia, gra ma jedną wadę.
No, jak?
cztery.
Za długo się yy,
Dobra. Programuję?
nie, za długo się rozwija, że po prostu na początku no tam coś tam robisz, ale dopiero nie, bo
Roz... No ale to zależy, jak złożysz talię, tak? Na tych początkowych to faktycznie jest nie. A jaki jest wielki plus tej gry? Fretka.
Fretka jest dobra.
epicka
Fretka.
Epicka fretka.
Fretka jest
Latająca fretka, nie?
Epicka latająca fretka.
regenerująca się z niewidzialnością, z siłą nosorożca.
Dobra. To była pozycja numer cztery Mage Wars. Z wszystkimi dodatkami oczywiście.
Która powinna być, która powinna być trochę wyżej.
Eee, to co?
number three.
Spróbujcie zgadnąć moją pierwszą trójkę, Radku. No dobra, widzę, że nie dacie rady.
Nie.
Pathfinder, Mage Wars,
Przecież Mage Wars było na czwartym.
Mage Knight.
yy, Mage Knight, Mage Knight.
Mage Knight. Tak, w sumie. Nie, to bym Mage Knighta dał na trzecie miejsce.
No.
Pathfindera był na drugie, ale jedynkę. No to jest pytanie dobre, bo
Michał? Jakieś?
Ma to tak?
Jakieś taką, musimy pomyśleć o takiej schrzanionej grze, której nikt z nas nie lubi i dlatego w nią
Dobra.
jest bez sensu.
nie gramy.
To
Jedziemy.
Dobra.
To rzadko.
Zobaczmy.
Pozycja trzecia. Ech, nie, nie rozumiem, dlaczego żeście na to nie wpadli, że to będzie w mojej trójce. Descent.
No tak!
Ły.
Descent. Descent dwa zero. Po prostu Descent, no. Descent. Muszę więcej mówić.
Nie.
Descent.
Ja powiem Pathfinder.
No.
To Pathfinder będzie wyżej.
Descent, Descent, Descent i gra bycie złym przeciwko tym dobrym.
Czekamy, czekamy.
Znaczy, to ty grasz ten zły, to nie dziwię, że ci się podoba, nie?
Jak no to...
To my jesteśmy dobrzy.
Znaczy, wiesz co, wiesz co, jak patrzę, jakby jak wygracie tę, tę drugą stronę,
Jak bardzo jesteśmy słabi jednak.
Jak giniemy.
to, to ja wiem, że nawet podobałoby mi się granie po drugiej stronie barykady.
Nie, to, to jest fajne. Znaczy, mi się podoba granie bohaterem, więc fajnie, ale
Mnie też, jest fajna sprawa.
Nie, no jest fajna gra, ale
gra jest bardzo przyjemna.
Błyskawiczne zmiany, te błyskawiczne zmiany akcji, czyli
Akcji. What the fuck, goblin.
nie, nie what the fuck Goblin, tylko ten scenariusz z płonącą karczmą.
No.
O, my tu zabijemy tych, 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 koniec.
Mi się najbardziej podobało to, jak patrzymy, eee, gobliny nic nam nie zrobią. Podwójny ruch.
Jemy ja pierwszy zachrzanić snopa i
I dawaj, on, on wygrywa. Szybko, daj go.
nawet z Goblin Łucznik.
Tak, arcywróg, ich arcywróg tej drużyny.
To jest arcy, arcywróg.
Mój, mój arcywróg nie poszedł do nieba, bo mnie nie zabił go tym razem.
Szczególnie
Eee, dobra, to była pozycja trzecia, Descent dwa zero.
Mage Knight.
Pozycja numer dwa. Nie, Pathfinder tym razem.
Eee, czemu tak nisko? <laughs>
A, bo wyżej jest gra, którą mi się, która mi się bardziej podoba.
Nie może być.
Pathfinder, tak,
Wielki!
Dlatego może nie wygrać.
elektryczne pod wodą.
Tak.
Pathfinder, czyli R P G jeszcze bardziej przełożony na karciankę niż R P G przełożony na planszę w przypadku Descenta. Tak?
Tak.
A Pathfinder, karciany Pathfinder jest żywcem przeniesieniem e, kampanii R P G-owego Pathfindera do kart, do rozgrywki na stole.
R P G.
No po prostu. Ja sobie sprawdzałem, bo mam, mam te scenariusze Pathfinderowe i po, po tym jak graliśmy pierwszą, pierwszą ten Rise of the Runelords, przejrzałem sobie kampanię Rise of the Runelords z R P G-a. J, kropka w kropkę, dokładnie to samo. To, co się dzieje w karcianym.
Ale naprawdę jest przyjemnie.
Jest rewelacyjny.
Mistrzostwo.
Jest, reg, gra jest naprawdę regrywalna.
Naprawdę dobre. Tak.
Nie ma problemu y, takiego...
Się fajnie, fajnie się to łączy w kampanię po prostu.
Y,
Masz tą postać, czujesz jej rozwój, zbierasz te karty, lód jakiś, to tam uzupełniasz tą
tak.
I nie ma właśnie tego problemu z regrywalnością, że powtórzy ten jeden, dwa scenariusze i ci to nie robi problemu, że nie dostaniesz bonusu, bo już ją raz przeszedłeś,
postać. Rozwijasz.
Tak.
ale i tak ci sprawia przyjemność zagranie ponownie tego
Jest
Bo jest
scenariusza.
naprawdę...
przyjemna po prostu. Jest szybka, łatwa, przyjemna, losowość potrafi już w momentach, na przykład są scenariusze, kiedy o, te moby, o jak
Ale tu, ale
Decyduję!
o jak moje...
tu, ale tu mu losowość nie przeszkadza.
Nie,
<laughs> Tutaj nie.
A te piętnastoma kośćmi rzucasz.
bo to jest prosta gra.
A, a jak rzuca kośćmi czasami, to tak.
A to jest... To prawda, to jest sama radość. K sześć, K osiem, K dwanaście.
Naj, największa, największa radość to jest jak masz też dwadzieścia, a rzucasz tyle kośćkami, że rzuci ci czterdzieści osiem.
<laughs> A, tak.
<laughs>
Także pozycja, pozycja numer dwa, Pathfinder. I to nie chodzi o Rise of the Runelords, chodzi o Pathfindera.
Tak, mechanika jest świetna, fajna gra.
Rise of the Runelords, Skull and Shackles, zobaczymy, co będzie później. Bo że będzie, to nie wątpię. No i pozycja numer jeden, której nikt się nie spodziewa.
Numer jeden, który nikt się nie spodziewa.
Gra, którą miałem, która po pierwszej...
Android!
Kto...
<laughs>
Mam Androida przecież.
Ma.
O.
E, gra, która po pierwszej rozgrywce mi się straszliwie nie spodobała. Stwierdziłem, że jest do dupy. Rozgrywka grała, trwała siedem godzin. Ja byłem zmęczony.
Haha, mówię.
Sprzedałem tę grę niemal natychmiast. I natychmiast po tym, jak ją sprzedałem, zacząłem tego żałować. I jak tylko mogłem, to ją odkupiłem. Mage Knight.
Mage Knight.
Mage Knight, czyli Vlaada Chvátil, według mnie w najwyższej formie. Przygodówka, przez niektórych zwana zupełnie nie przygodówką, tylko jakimś matematycznym tworem. Gra, w której mamy, no mamy wszystko. Mamy rozwój postaci, mamy walkę z wrogami, mamy deck building, mamy czasami territory control, mamy e, Nie wiem, karty, które zagrywamy na tysiąc pięćset różnych
Territory Control.
Eksploracje.
sposobów. Mamy eksplorację.
Każdy scenariusz daje nam inne możliwości.
Tak, różne scenariusze na dokładnie tej samej budowanej z modułów mapie.
Różne postaci początkowe, które mają inne moce.
Rewelacyjne elementy, tak, figurki, malowane figurki, te drobne plastikowe, nie żetony, tokeny tych many, kosteczki many,
Malowane. A, kryształy.
Mhm.
grafiki na kartach, żetony potworów, żetony wszystkiego. Rewelacja, rewelacja, jeszcze raz rewelacja. I ja żałuję, że naprawdę nie gramy w tego Mage Knighta tyle, ile, ile
Ile byśmy, ile zasługuje ta gra, żebyśmy...
A kiedy raz, ostatni raz to zaproponowałeś?
zasługuje ta gra. Co?
Kiedy ostatni raz to zaproponowałeś?
Eee, piątek.
W piątek.
A byłem?
<laughs>
Pytasz się, kiedy ostatni raz zaproponowałem, a nie kiedy ostatni raz byłeś, kiedy zaproponowałem.
To było miesiąc temu.
<laughs> No.
Je, znaczy, jedyna rzecz, która yy, według mnie jest najważniejsza w tej grze, to ta gra promuje to, że jednak musi działać, nie można
Tak.
Tak naprawdę, jeśli boisz się, że cię coś zje, musisz pójść.
stać, bo je, to mu, musisz być, musisz to zrobić nawet ryzykując, bo nic, jak nie ryzykujesz, nic nie zyskujesz, a nie zyskując tracisz, przegrywasz grę po prostu.
Dostać te dwie, trzy sznyty, które bolą. Tak, musisz ryzykować. Musisz tak, robić ruchy, musisz dostać pod dupsku, ale posuwasz się do przodu, bo wychodzisz z tego silniejszy.
Ja mam, ja mam nadzieję dla wszystkich graczy, którzy mają polską wersję, że Lacerta się ruszy z tym i, i ten Lost Legion i Crank po polsku będzie, bo już gdzieś tam kolejny dodatek się kroi do Mage Knighta, więc...
<laughs>
Ach, także Mage Knight pozycja pierwsza mojej listy ever. Po prostu. No, dotarliśmy bezpiecznie do końca.
Zajęło nam to cały miesiąc, rozumiecie to?
Pięć tygodni.
Pięć? No, ponad miesiąc.
No, raz, dwa, trzy, cztery.
Tak piwnica tak cię zniszczy.
Czas na prysznic. Dobra, idziemy.
<laughs> eee, dzięki za to, że żeście to oglądali. Mam nadzieję, że żeście to oglądali. <laughs> A, za, cicho.
No, miesiąc.
Za rok, mam nadzieję, będzie kolejna wersja. Zobaczymy, ile z tego, co tutaj wytrzymało, się zmieni. Postaram się gdzieś to zachować, żeby sprawdzić ewentualne zmiany. No i co? Dzięki wielkie. Do następnego razu. Tym razem już do następnej wideo recenzji. Żegnamy się familiadowo z naszą lożą szyderców. Trzymajcie się.
Dobra, idziemy.
Siema.
No, idziemy.
<laughs>
Idziemy.